Teraz do pana profesora Kłoczowskiego, jeśli można. Tam chodzi o to, żeby upowszechnić prawa człowieka oczywiście. Solidarność w Polsce, ale także wartość solidarności jako pewna wartość, którą wyznajemy, która jest ważna w Unii Europejskiej, jest powszechna. Czy te wartości się jakoś łączą ze sobą, prawa człowieka i solidarność? Czy może się wzmacniają? Czy pan profesor tu widzi jakieś połączenie, solidarność także międzypokoleniowa, nasze zobowiązania? No, mnie się kojarzą pewne rzeczy, ale oczywiście na pewno pana profesora wypowiedź. Wszyscy jesteśmy jej ciekawi, panie profesorze. Jak pan profesor to widzi? Upowszechnienie praw człowieka, problem solidarności. Bardzo proszę.
No najpierw bym powiedział troszkę w perspektywie historycznej. Dla Europy, tak jak dzisiaj ją ujmujemy, że tak powiem, społeczeństwo europejskie, które się tak naprawdę, tak dzisiaj to ujmujemy, formuje tam gdzieś 1000 lat temu, prawa człowieka były fundamentalną sprawą. I to, co w humanizmie europejskim, w tym humanizmie XI-XII wieku, bo o tym mówimy, było zasadniczą rzeczą, to były właśnie prawa ludzkie. Czasami je nazywano wolności. Libertas to było też takie hasło, ale łączyło się z prawami. I to tworzyło Europę. Dzisiaj jak gdyby ujmujemy, że rozpęd Europy, znaczenie Europy w tej lepszej stronie, to są właśnie prawa człowieka. Więc jeżeli mówimy o rzeczach lepszych w kulturze europejskiej, w całej tysiącletniej historii społeczeństwa europejskiego, to właśnie o prawach mówimy. Grzechy były od początku, to trzeba powiedzieć. I cały czas te grzechy były. Ale obok grzechu istnienie humanizmu, właśnie wyrażającego się w respekcie dla praw człowieka, w widzeniu innego człowieka, biednego człowieka, wszelkiego człowieka, poganina nawet, będziemy o tym mówili przy Mosłowiczu, prawda? Czyli inni ludzie, będziemy o tym mówili. To jest właśnie ten humanizm pewien, który stanowił siłę Europy, dawał jej siłę, ale grzechy były jednocześnie, to trzeba o tym pamiętać, prawda? Że nie byliśmy tacy idealni, ale rozpęd to było to. I teraz problem bardzo istotny dla nas. To jest pewien problem, powiedzmy, pamięci Europejczyków, bo pamięć Europejczycy powinni zarazem pamiętać o prawach i humanizmie, ale pamiętać oczywiście o swoich rozmaitych grzechach. I wiele by o tym można było mówić, bo Auschwitz wynikł, tak jakśmy o tym powiedzieli, nie tylko z tego jednego momentu czyjejś tam decyzji, głębsze są pewne podstawy, bo już dzisiaj coraz lepiej stwierdzamy, że kiedy w końcu XIX wieku w mentalności Europejczyków bardzo szeroko Rozpowszechniło się to, co nazywamy darwinizmem społecznym, to znaczy zasada walki. Każda klasa, każdy naród musi walczyć ze sobą. To był rodzaj takiej mentalności europejskiej, który się potem wyraził w tym, że na przykład Lenin tak odczytał marksizm, że należy siłą, że tak powiem, wprowadzać to, co Marks nawet myślał, że będzie dobrowolnie wprowadzone. I potem Lenin wymordował, Stalin wymordował w 30 latach 20 parę milionów ludzi dla idei, dla realizacji tej idei. Prawa człowieka gdzie tutaj są, prawda? Jesteśmy na antypodach. Możemy podawać wiele innych przykładów. Moje doświadczenie z moimi kolegami historykami zachodnimi polegało na tym, że czytali książkę, którąśmy wydali, Europa Środkowo-Wschodnia, i potem wszyscy zgodnie powiedzieli, nam jest trudno zrozumieć totalitaryzmy w waszej części Europy Środkowej i Wschodniej, bo my to zupełnie inaczej widzimy, inaczej rozumiemy. I dlatego pamięć europejska w tej chwili jest tak niesłychanie ważna. Tu jestem bardzo blisko, jeden z ostatnich tekstów Bronisława Geremka, który napisał, świetny taki tekst, to jest właśnie o tym. Bez pewnej budowy pamięci wspólnej europejskiej my nie zbudujemy Unii Europejskiej. I to jest chyba, panie przewodniczący Parlamentu Europejskiego, też takie wyzwanie do Parlamentu Europejskiego, żeby przypomnieć, musimy budować pewną wspólną pamięć, mimo tego, że wielu powiada, że właściwie nie mamy, bo każdy inaczej widzi rozmaite zagadnienia i nie bardzo rozumie, co się działo. Musimy ten fenomen tego, co Europa sama zniszczyła się w XX wieku w dużej mierze i wojny światowe, i totalitaryzmy, to jest samo zniszczenie Europy. Ta sama genialna Europa zrobiła genialne rzeczy, porobiła najbardziej genialne grzechy w XX wieku, tak trzeba powiedzieć. Ale musimy to głośno powiedzieć wszyscy, i w Paryżu, i w Warszawie, i w Moskwie. Jak to powiemy raz wszyscy, to będzie to zupełnie inaczej wyglądało. Zaczniemy szukać pewnych wspólnych elementów i to jest wielkie zadanie edukacyjne. I w centrum są prawa, prawda, prawa człowieka, bo one były tutaj przez to całą mentalność, przez to samo zniszczenie Europy polegało na tym, że Europa podeptała prawa ludzi. Podeptała prawa ludzi. To są pomniki nieszczęścia Europy, prawda? Jeżeli chcemy wyjść z tego, musimy pamiętać o tym, o wszystkich, nie tylko Auschwitz jest symbolem, ale my doskonale wiemy, że miliony, miliony zostały zamordowane, prawda? Jak w ten sposób u nas. Oczywiście to jest też problem dla całego świata, to jest inna sprawa. I słusznie tutaj pan wspomniał, że nie możemy o świecie zapominać. Ale jesteśmy bezpośrednio tu odpowiedzialni za naszą Unię i nasza Unia się uda dopiero, jeżeli będziemy mieli wspólną pamięć, właśnie skoncentrowaną na prawach człowieka. I tutaj trzeba większego wysiłku, bo ta obojętność, ten, o którym tutaj powiedział, tutaj właśnie nasz przyjaciel z Paryża, ta obojętność to jest właśnie zapominanie, bo lepiej o tym wszystkim zapomnieć. I tak niektórzy myślą.
W tej książce niedawno, która się ukazała o sensie Europy, są tacy, którzy powiadają, skończmy w ogóle z myśleniem, zerwijmy z całą kulturą europejską z myśleniem o przeszłości, nowy świat wchodzimy zupełnie. Koniec z myśleniem. Ale koniec z myśleniem to jest koniec z myśleniem również i o pewnych zbrodniach, któreśmy popełnili, prawda? Ale jednocześnie o tej stronie, że o te prawa były takie istotne. Czyli dla naszej przyszłości jest to sprawa zupełnie kluczowa i powinniśmy w Europie całej dawać przez to przykład światu również, oczywiście. Również nasze grzechy w świecie, kolonializm i inne rzeczy, czy niewolnictwo, któreśmy uprawiali. Dobrze o tym wiemy. Tych grzechów mieliśmy dużo, ale nie zapominajmy, że obok tego te prawa też były i zawsze byli ludzie, którzy bronili, którzy je przypominali. Nawet w najgorszych sytuacjach, nawet tu przecież mamy przykłady ludzi, którzy potrafili swoim przykładem pokazać, że te prawa się liczą, prawda? I to jest tak dlatego bardzo ważne.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. To jest... Brawo, brawo. To jest właśnie upowszechnianie pamięci Europejczyków, jak pan profesor powiedział. Bardzo, bardzo chyba przekonały nas wszystkich te stwierdzenia o naszych grzechach i konfrontacji tego z humanizmem europejskim. Często, jak się uczymy historii, to więcej słyszymy o humanizmie niż o grzechach. Nie wiem, czy to jest właściwa proporcja, może proporcja jest odwrotna, w każdym razie trzeba jej poszukiwać, tej właściwej proporcji.
Ale o nie wymówki ludzi.
Tak jest, bez wspólnej pamięci nie ma wspólnoty, powiedział pan profesor. A koniec z myśleniem oznacza zapominanie o grzechach. Także bardzo dziękuję. Ja tu sobie skrzętnie wypisuję te wszystkie uwagi, bo to nie tylko pan dyrektor czuwa nad tym, żeby nasze słowa były zapisane. Ja też tutaj mam. Sprawdzam pana dyrektora w ten sposób.